Wyobraź sobie spacer. Słońce świeci, pies radośnie węszy. I nagle zatrzymuje się, pochyla głowę i zaczyna żuć trawę. Źdźbło po źdźble. Jakby był kozą? Właśnie tak zachowuje się wiele psów, niezależnie od rasy, wieku czy diety. I to zachowanie rodzi pytania. Dużo pytań. Czy to normalne? Czy to coś znaczy? Czy powinniśmy się martwić? Czy to tylko nawyk? A może coś poważniejszego? W tym materiale opowiem Ci, kiedy zjadanie trawy jest naturalne, kiedy jest sygnałem problemu i co możesz z tym zrobić, jeśli Twój pies pasie się jak owca na każdym spacerze. Gotowy? To zaczynamy. 1. Zjadanie trawy przy problemach trawiennych. Zacznijmy od najczęstszego wyjaśnienia, które słyszysz wszędzie. Pies zjada trawę, bo chce się oczyścić. To nie do końca mit, ale też nie cała prawda. Niektóre psy faktycznie sięgają po trawę, gdy odczuwają dyskomfort w przewodzie pokarmowym. Mogą mieć lekkie mdłości, niestrawność, wzdęcia albo nawet poczucie, że coś im stoi w żołądku. Znasz to uczucie? Taki dzień, gdy wiesz, że coś jest nie tak, ale nie potrafisz wskazać dokładnie co. Pies tego nie powie, ale może sięgnie po trawę. Zdarza się, że po takim zielonym posiłku pies zwraca. To nie zawsze oznacza, że trawa mu zaszkodziła. Raczej pomogła sprowokować oczyszczanie. Ale uwaga, jeśli pies wymiotuje często po każdej trawie lub robi to kompulsywnie, to już nie jest naturalna regulacja, tylko coś, co warto skonsultować z lekarzem. 2. Nuda i potrzeba sensoryczna. Drugi powód nie ma nic wspólnego ze zdrowiem. To czysta psychologia i brak zajęcia. Pomyśl, ile razy dziennie twój pies ma okazję rozładować swoją energię poznawczą. Jeśli każdy spacer wygląda tak samo, bez nowych zapachów, ludzi, dźwięków, pies po prostu się nudzi. Trawa jest miękka, ma różną wilgotność, pachnie innymi psami. Działa jak naturalny fidget spinner. Daje coś do roboty, daje przyjemność sensoryczną, daje reakcję. I niektóre psy to zapamiętują. Na zasadzie jem trawę, mój człowiek się mną interesuje, działa. Nie chodzi o to, by teraz krzyczeć na psa. Lepiej zadaj sobie pytanie, czy daję mu wystarczająco dużo bodźców? Urozmaicenie spacerów, zabawki interaktywne, szukanie smaczków w trawie. To wszystko może zredukować potrzebę koszenia trawnika. Jeśli chcesz więcej filmów, które pomagają Ci lepiej zrozumieć Twojego psa, zostaw suba. To dla Ciebie jedno kliknięcie, a dla mnie sygnał, że warto tworzyć więcej takich treści. 3.
Niedobory żywieniowe. Czasem pies sięga po trawę, bo jego organizm po prostu czegoś potrzebuje. Brzmi dziwnie? To dokładnie tak jak u ludzi. Masz czasem nieodpartą ochotę na kiszonego ogórka albo szpinak? To często nie zachcianka, tylko brak konkretnego składnika. U psów może chodzić o błonnik, chlorofil, enzymy roślinne, a nawet mikroflorę. Zwłaszcza jeśli dieta oparta jest wyłącznie na suchej karmie. Organizm może próbować samodzielnie to zbalansować. Znam psy, które po zmianie karmy na lepszą przestały interesować się trawą całkowicie. Zwróć uwagę na częstotliwość trawienia, jakość kału, zmiany apetytu. Jeśli trawa to codzienność, a pies wykazuje objawy dyskomfortu, warto zrobić badania krwi lub konsultację z dietetykiem. 4. Ciekawość. Ten punkt jest szczególnie ważny dla właścicieli szczeniąt. Młode psy eksplorują świat pyskiem, tak jak niemowlaki wszystkiego dotykają i wkładają do buzi. Każde źdźbło trawy to nowy zapach, struktura, doznanie. Ale to zachowanie nie znika całkiem z wiekiem. Nawet dorosły pies może od czasu do czasu skubnąć trawę po prostu z ciekawości. To jak z nami. Nie zawsze sięgamy po chipsa, bo jesteśmy głodni. Czasem robimy to, bo jest pod ręką. Ważne pytanie. Czy pies to robi okazjonalnie, czy regularnie i bez przerwy? Jeśli to drugie, wracamy do punktów 1 i 3. 5. Rytuał lub kompulsywny nawyk. Niektóre psy uczą się, że zjadanie trawy jest częścią jakiegoś procesu. Na przykład, jem trawę, potem się załatwiam, potem wracamy do domu. Działa jak mentalny znacznik końca spaceru. Inne psy zaczynają traktować to jako rytuał odstresowujący. Podobnie jak ty możesz bawić się długopisem, skubać brzeg notesu, gładzić róg kanapy. To nie musi mieć sensu biologicznego. Ma sens emocjonalny. Problem zaczyna się, gdy taki rytuał zamienia się w kompulsywne zachowanie. Jeśli pies nie potrafi przestać, zjada trawę w stresie, a do tego wykazuje niepokój. Może to być oznaka zaburzenia zachowania, które warto skonsultować z behawiorystą. Kiedy się martwić? Zjadanie trawy samo w sobie nie musi być złe, ale ważne jest tło. Kontekst. Zachowanie towarzyszące. Martw się, jeśli pies robi to codziennie, w dużych ilościach. Po trawie pojawiają się wymioty, rozwolnienie lub niechęć do jedzenia. Pies nagle zaczął to robić, choć wcześniej tego nie robił. To może świadczyć o zapaleniu jelit, pasożytach, stresie przewlekłym, a w rzadkich przypadkach nawet o bólu neurologicznym lub metabolicznym. W takich sytuacjach weterynarz, nie Google. Jak zapobiegać? Jeśli chcesz ograniczyć ten nawyk, skup się na trzech rzeczach. Dieta. Dobrej jakości karma z odpowiednim błonnikiem i zbilansowanym składem. Ruch i eksploracja. Zróżnicowane spacery, zabawy węchowe, nowości w otoczeniu. Zajęcie umysłu, zabawki logiczne, komendy, zabawy z człowiekiem. Im bardziej spełniony pies, tym mniej dziwnych zachowań będziesz obserwować. Twój pies też wcina trawę? Zostaw komentarz z napisem tak, jeśli to znasz z własnego podwórka. A jeśli chcesz kolejny film o tym, jakie rośliny są naprawdę trujące dla psów, to subskrybuj kanał i kliknij łapkę w górę. To była Psia Akademia. Dziękujemy, że jesteś z nami. Do zobaczenia.